No hej. Mamy poniedziałek, 30 września. Ja idę obok bardzo ruchliwej drogi, więc mam szczerą nadzieję, że mimo wszystko mnie słychać. Właśnie wyszedłem z hostelu. Co do hostel, w którym nocowałem, jest w tamtym kościele. Konkretnie w tej ceglanej części. Całkiem przyjemny. W sensie jedzonko było smaczne, bo było śniadanie uwzględnione w cenie. Było coś jeszcze? Nie bardzo drogi. Łóżka wygodne. No, nie ma dużo, dużo miejsc, więc jakby podejrzewam, że nie jest głośno. Zwykle. No, to przynajmniej teraz nie było, więc zakładam, że normalnie też nie ma. No tak. Coś jeszcze? Jest miejsce, żeby posiedzieć, pogadać. Taki fajny hostel, nie za duży, no ale można pogadać z innymi ludźmi. Z tego co widziałem, też są i z tego co pamiętam, są oddzielne pokoje dla kobiet i mężczyzn. Dla kogoś to może być ważne, to mówię. A teraz co? A teraz? Więc ogólnie oceniam go na takie, myślę, że z 8, 8 na 10. Jest spoko. Jak na swoją cenę, która była bardzo niska, spoko. Dodatkowo jest blisko Muzeum Narwiku, do którego właśnie idę. No i zobaczymy. Nie wiem, czy będę mógł nagrywać w środku, więc zależy, po prostu nagram przed, w sensie po wyjściu nagram przed muzeum, jak było. No. Zobaczymy. W ogóle cześć, w nowym odcinku. Więc byłem w tamtym muzeum. Już go nie widać. Chyba że wrzucę tutaj filmik, który nagrywałem przed chwilą, bo bez dźwięku mi się nagrał. Ogólnie muzeum fajne. Trochę drogie, w sensie zapłaciłem 30 zł mniej więcej za wstęp. Więc no nie było to najtańsze, ale wydaje się przyjemne. W każdym razie co? W każdym razie no krótko, pół godziny mi zajęło przejście całego muzeum. Jest trochę historii o Narwiku, no jak miasto powstało, prawa miejsca otrzymało już w XX wieku, więc ma nieco ponad 100 lat obecnie. Trochę o kolei, o elektryfikacji kolei, co jakby temat bliski mojemu sercu. No i ogólnie bardzo przyjemnie można było się przejść, poczytać. Trochę rzeczy jest, ale to jest takie bardzo małe muzeum. Szczerze mówiąc, no nie wiem, jakby muzeum w Tromsø kosztuje chyba porównywalnie. Wspominam fakt, że studenci w Tromsø wchodzą za darmo, ale jakby nawet jeśli dorośli, to chyba kosztuje porównywalnie, a uważam, że zawiera dużo więcej jakby rzeczy w środku. O, w ogóle patrzcie, tam w tle ten czerwony budynek, nie wiem, czy ja go złapię. Chyba tak. To jest, w sensie jakby za kościołem, za tym hostelem, to jest miejsce, gdzie się rudy żelaza ze Szwecji wypakowuje. Więc co, ciekawostka jakby no. Hej, hej.
Okej. Więc już nie jestem tak bardzo uśmiechnięty. Byłem w muzeum Wojny w Narwiku. No wystawa nie rusza tak jak Auschwitz czy Powstanie Warszawskie, no ale mimo wszystko no, trochę ludzi zginęło, mimo wszystko mówimy o wojnie, więc to zawsze trochę rusza. Więc tak. Muzeum fajne. Trochę mi brakowało możliwości pogadania z kimś, podyskutowania tych rzeczy, które tam są, bo uważam, że co najmniej część jest bardzo, bardzo, jak to się nazywa? Kontrowersyjna. Albo bym powiedział wręcz norwegocentryczna. I taka bardzo nowa, w sensie jakby część z tych rzeczy jest patrzona z nowej perspektywy, trochę nie uwzględniając w mojej opinii perspektywy, jakby jaka była w tym czasie na świecie. A tutaj jest pomnik, kamień Hiroshimy. Z Hiroshimy przywieziono kamień, który znajdował się w centrum jakby eksplozji. Nie, z Nagasaki. Czy z Hiroshimy? Nie, z Hiroshimy. No i umieszczono jako pomnik pokoju. I nigdy więcej wojny. Nigdy więcej wojny, znaczy wojny. No wiecie co. Nigdy więcej broni atomowej, użycia broni atomowej. Tu jest też taki fajny. Mogę tu pokazać. No. Widzicie? Taki punkt z rozpisanym, ile kilometrów jest dokąd. I tak mamy na Nordkap mamy 740 kilometrów. No Warszawa jest w kierunku Nordkapu, to jest takie, ja bym powiedział, dyskusyjne. No ale jest. No powiedzmy, że jest uproszczone. No troszeczkę. Bo Sztokholm i Paryż to obok siebie nawet nie leżą, więc... Ale jest. No jest fajnie. Jest Warszawa. I Tromsø jest 250 kilometrów. Dziś tam jadę. Tylko że będzie zajmie to 4 godziny. Zobaczymy. To jest chyba ratusz. Rathus. Nie wiem, czy to będzie znaczyło ratusz. Narvik Kommune. Fajny mają herb, chociaż myślę, że to jest ciężkie do narysowania mimo wszystko, bo jakby ma jakiś tam konkretny kształt ta góra. Ogólnie tak. Nie wiem trochę, co teraz robić, bo te dwa muzea chciałem odwiedzić. Tam jest jakaś fontanna jeszcze. Słyszałem wczoraj obok niej nic nadzwyczajnego. Chciałem odwiedzić tylko te dwa muzea właściwie, bo się zastanawiałem, czy nie pójść tam na górę, o tam.
Jak widzicie, tam jest stacja kolejki linowej z restauracją i tak dalej. No ale kolejka linowa to droga sprawa, jak można się domyśleć. Czy może nie aż tak droga? W sumie jakby to było tak do 150, jakby to było tak do 150 koron w dwie strony. No, do 200 koron w dwie strony, to bym się zastanowił. Albo nawet 300 w dwie strony. Może być bardzo ładny widoczek stamtąd. Chyba zaraz usiądę i sprawdzę. No tak. A na razie co? Na razie widoczek. Dobra. To już będzie chyba koniec mojej wycieczki. Bo jakby nie patrzeć, no już minęło 6 dni. No co, teraz mi zostało tylko wrócić do Tromsø. I zobaczymy. Możemy sobie podsumować tak krótko w sumie. Pierwszy dzień był fajny. W sumie fajna była ta podróż tym statkiem wycieczkowym. Droga, nie powinienem jej wybierać, ponieważ w ten sposób się nie wyspałem, przez co cały pierwszy dzień był właściwie zmarnowany. Ale fajne doświadczenie. Fajnie też było mimo wszystko to, że nie dostałem tej karty pokładowej, że było jakieś takie niepewność trochę, o co chodzi, więc to było fajne. No i pierwszy dzień był spoko, nocleg, naprawdę fajny, nie pamiętam, na ile go oceniłem. No myślę, że teraz mogę go ocenić na takie 9 na 10, jak rzucam wszystkie. Naprawdę było to troszkę drogo, ale było na tyle przyjemnie, przyjemna pani, że w ogóle było ok. Drugi dzień, no trochę nie wyszło to, że rzeczywiście zerwałem się za wcześnie, poszedłem na tę górę, na którą nie byłem gotowy, nie byłem przygotowany, trochę słabo. Potem pojechałem do tego Henningsvær, tam nic nie zrobiłem, więc to był niezaplanowany dzień mocno i trochę tego żałuję. Ale ogólnie też było, jakby nie patrzeć, przyjemnie. Więc hostel był taki sobie. Więc myślę, że był, nie wiem, drugi dzień na pewno był, nie wiem, czy najgorszy. Był gorszy od pierwszego. Trzeci dzień był fajny. Weszliśmy sobie na tą Kvalvika, na tą plażę. Więc tam trochę nagrałem. Był też fajny nocleg z tą Polką. Myślę, że to był... Ten pierwszy nocleg był... Właśnie drugi nocleg, pierwszy, no wszystkie noclegi były dobre. Wszystkie noclegi były dobre tak naprawdę. Jakby nie potrafię powiedzieć, który jest najlepszy. Więc to tak, tyle, jeśli chodzi o mówienie o noclegach. No i był fajny właśnie, fajny nocleg, nie za dużo osób było w hostelu, to było super. Ten dzień też był super. Czwarty dzień, czyli dzień w Reine. No mi zdecydowanie nie wyszedł. To, że nie poszedłem na tą górę. Spędziłem 6 godzin łażąc w kółko. Z tym się trochę źle czuję, do teraz. No ale co? Ale myślę, że Myślę, że przynajmniej mam nauczkę na przyszłość. W ogóle co chwilę ktoś przechodzi i dziecko i się patrzy na mnie, bo ja tu stoję z mikrofonem. Ja sobie stoję w kącie galerii handlowej. Tam za mną widzicie, jak jest jakiś autobus. Tam gdzieś będzie mój autobus zaraz. Co dalej? No i Rejny, no nocleg kolejny był spoko. Niedziela, czyli powrót, no to był dzień taki jakby trochę ciężko mi go ocenić, bo tyle co właziłem to z Norge do E. Czy jakieś tam, nie wiem, 40 minut mi zajęło. Tą chwilę pochodziłem po A. No i co? I tyle. Więc fajne, ale bez szału. No i reszta dnia to po prostu jeżdżenie w autobusie. 8 godzin w autobusie to za długo. Przecież tam tak naprawdę będziemy 7 godzin w autobusie z kawałkiem. No i jeszcze były te dwie przesiadki, ale to takie... Nie, wolałbym to zrobić mimo wszystko samochodem, bądź etapami. Powinienem był tak to zrobić, nie przemyślałem. Życie, trudno. No i dzisiaj było spoko. Poszedłem do dwóch muzeów, połaziłem trochę po Narwiku. Nic bardzo ambitnego, ale też jakby już trochę nie chce mi się już, za dużo. Jakby gdybym zaplanował sobie niektóre dni, byłoby pewnie łatwiej. Ogólnie wycieczkę uważam, że spoko. Jeszcze jakby zanim jeszcze ocenię pewnie jakoś, jak będę montować, to ewentualnie coś tu dodam, bo to jest pewnie w ostatnim odcinku. No i fajnie było. W sensie muszę podsumować jeszcze ile wydałem, bo jestem w sumie tego ciekaw, ile mi to sumarycznie wyszło. Noclegiem wyszły 1243 zł. Transport wyszedł koło, liczę teraz, powiedzmy koło 500 zł. Jedzenie pewnie koło też 300-400 zł. Pewnie za 200 mi wyszła cała wycieczka. To nie jest tak dużo na 6 dni po jednym z najdroższych krajów świata. Uważam, że to jest spoko cena. No, więc to co? Fajnie, fajnie było nam to nadzieję montować, jakby montować, pokazywać. Montowanie pewnie będzie z kolei katorgą, to powinienem tak powiedzieć. No i zobaczymy, tak? No nie można niczego wykluczyć, że świetnie się będę bawić montując takie wielkie materiały. No tak, to co? Myślę, że to tyle. Następny odcinek, nie wiem tam, nie wiem kiedy będzie, nie wiem z czego będzie. No ale zobaczymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siema.